Hej, cześć siemanko, ja jestem Sitr0x, a to jest pierwszy odcinek kooperacji w Team Fortress 2.
A ja Gadrin. Dzisiaj z nami są Kapkazdrapka, Adix95, MoRdA oraz SandmenPL.
Dokładnie, jak widzicie, gramy sobie Mann vs Machine, czyli maan kontra maszyny. Jest to tryb kooperacji dla 6 osób. No i jak widzicie, jestem tutaj z Gadrinem oraz z czterema innymi użytkownikami. Właśnie teraz będziemy zaczynali sobie rozgrywkę. No i cóż, chciałem tutaj powiedzieć, że te osoby, które są dzisiaj z nami, są po prostu z mojej listy znajomych na Steamie. Okazało się, że również grają w Team Fortressa, że chciały tutaj z nami zagrać i wziąć udział w nagraniu. Tak więc bardzo się z tego powodu cieszę, ponieważ lepiej nagrywać z jakimiś tam znajomymi, z widzami, niż po prostu z nieznajomymi. No i chciałem wam tutaj również powiedzieć, że wy będziecie mieli okazję nagrywać ze mną te materiały. Jeżeli chcecie wziąć udział w takim nagraniu, musicie wysłać do mnie zaproszenie na Steamie. Mój nick jest to Sitr0x, tak samo opisany jak po prostu nazwa mojego kanału na YouTubie. No i wtedy, gdy będę miał was znajomych, ja będę akceptował każdego. Gdy będę miał was znajomych, to po prostu przed każdym nagraniem będę wysyłał zaproszenie do wszystkich moich znajomych ze Steama. No i pierwsze tak naprawdę cztery osoby, ponieważ będę ja, Gadrin, także bez nas jeszcze cztery osoby. Pierwsze cztery osoby, które odbiorą to zaproszenie, będą po prostu mogły wziąć udział w tym nagraniu. Tak więc mam nadzieję, że taka inicjatywa wam się spodoba. No i że będziecie po prostu z tego zadowoleni. Jak widzimy, mamy tutaj jeszcze 4 minuty do rozpoczęcia rozgrywki, tak więc nie ma najmniejszego sensu, żebyście czekali tutaj z nami i patrzyli po prostu, jak to wszystko powoli przemija. Tak więc co, Gadrin, chyba widzimy się już za sekundkę na jakiejś mapie, prawda?
Dokładnie to za 4 minuty.
Dokładnie, dobra, tak więc do zobaczenia. Okej, tak więc jak widzicie, wszystko już ładnie się załadowało. Jesteśmy tutaj w szóstkę. No i cóż, pokażę wam teraz takie podstawowe zasady. Gdy rozpoczynacie rozgrywkę, ja w tym wypadku mam akurat $400. Macie tutaj w lewym dolnym rogu to pokazane. Możecie dzięki tym właśnie kredytom ulepszyć sobie jakieś tutaj waszą postać, jakąś z broni lub po prostu działko. Ja w dzisiejszym materiale zagram sobie inżynierem. Gadrin, a ty kim będziesz grał?
Pyro, ja będę grać Pyro.
Okej, Gadrin będzie grać Pyro, tak więc ja będę grał inżynierem. No i cóż, ja sobie tutaj ulepszę jakieś moje działko, ale z tego co widzę, to tego nie mogę. Okej, dajmy sobie plus 10 do szybkostrzelności. Wybrałem sobie to, naciskam akceptuj i już będzie mi szybciej wszystko ładnie strzelało. Okej, jestem gotowy, także naciskam F4. No i będziemy teraz musieli odepchnąć wszystkie fale wrogów. Jak widzicie, Na górze ekranu mamy falę pierwszą z 7. Tak więc 7 fal, zobaczymy, jak to będzie szło. Myślę, że tutaj między falami nie będziemy wam tego pokazywali, jak to się wszystko ładuje, bo to nie ma najmniejszego sensu. Tylko będziemy po prostu od razu rozpoczynali grę. Okej, także zaczęliśmy już z tego, co widzę. Od razu się tutaj rozstawię. Graliśmy sobie już tutaj wcześniej z Gadrinem, dosyć fajnie się grało, tak więc postanowiliśmy, że to nagramy. Okej, Gadrin, gdzie ty jesteś?
Ja już lecę, bo tu już idą, więc idę ich zdjąć moim ogniem sprawiedliwości.
Okej, dobra. Spoko, spoko. Czekaj, ja sobie tutaj biorę te potrzebne rzeczy.
<laughs> A, uderzyli mnie.
Okej, szybko, szybko, szybko. Dobra.
Zginąłem, soldier mnie zabił. Jest parę soldierków tutaj, nie? To jest właśnie problem.
Dobra. Ja mam poskramiacz, także tutaj chyba z tego, co pamiętam, to Kapka Zdrapka mi dał, także bardzo mu za to dziękuję.
O!
Grał on akurat z nami. LOL. Lol, lol, lol.
Dostałem broń nową.
Jaką? A właśnie, ja też już dzisiaj sobie dosyć sporo tego odblokowałem. Dobra, jak widzicie, tam jest taki główny nasz cel, zaznaczony na niebiesko. Tak więc na nim będziemy musieli się najbardziej koncentrować.
Atakuję go właśnie.
Ja na razie nie będę tam leciał do przodu, bo to nie ma najmniejszego sensu. Poczekam po prostu, aż oni tutaj dotrą. No i ich głównym celem jest po prostu wrzucenie tutaj bomby. Naszym celem jest po prostu niedopuszczenie do tego, tak żeby nawet tutaj się nie dostali. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jeżeli nam się nie uda, to możemy powtórzyć tą falę, także nie powinno być z tym problemu. No i będziemy tutaj gromadzili pieniądze i między różnymi falami ulepszali po prostu swoją postać albo swoje rzeczy. Okej, dobra. Jak tam idzie, Gadrin, u was?
Spoko, zabiłem teraz parę gostków, ale idzie kolejna fala, jest ich chyba z 15.
Wow.
Ale padają, padają jak...
Okej, dobra. Spoko, czekaj, ja sobie tutaj zasobnik postawię, także spoko.
O, uwaga, idą ci skauci.
O, dobra, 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 dobra. Nie wiem, czy w ogóle oni tutaj dadzą radę.
Ale masakra jest. Patrz, jaki kill streak mam.
O kurde, idzie, idzie, idzie tu. Idzie, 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 idzie. Dobra, chyba już go nie ma, okej, spoko.
Zdejmij go z działkiem.
No, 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 dawaj, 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 szybko niech się to wszystko buduje. Dobra, już tutaj się udało, także ja sobie będę to ulepszał.
Jeszcze idą.
Okej, idą tutaj? Chyba tak.
Tak, już zabijałem.
Dobra, spoko, spoko, spoko. Czekaj, o, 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 jest tam, jest tam, jest tam, jest tam.
Ojeju.
Dobra, moje działko chyba teraz.
Amunicji ma.
Nie, jeszcze nie. Myślałem, że już wejdzie do akcji, ale jeszcze jednak nie, także poczekamy chwilkę. No i spoko.
A!
U góry też mamy postęp naszej... O, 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 o! Jest, dobra, wow, patrzcie, patrz, co tu się dzieje, ty!
Uwaga, oni tu idą, są tu już przy turze.
Zobacz na moje działko!
Już przy turze są.
<laughs> Zobacz na ten.
Widzę.
O lol, patrzcie, co tu się w ogóle dzieje. Także dostałem też jakieś osiągnięcie, fajnie, bardzo się cieszę. Tak więc jak widzicie, inżynier jest całkiem dobrą klasą tutaj, z tego co zauważyłem.
Aj, padł.
No, no, no. Dobra, super. I myślę, że tutaj w przyszłym odcinku spróbuję zagrać kim innym, tak żeby po prostu było jakoś tam odmiennie, żebyście nie musieli oglądać ciągle tego samego. Dobra, dobra, szybko, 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 co jest, co jest, co jest? Chyba Spy tutaj był. O nic, kurczę.
O, teraz idzie ta bomba wybuchająca do nas, będzie szła.
Przeszło. O kurde! O, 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 już ją widzę, już ją widzę, już ją widzę. Poskramiać szybko. O nie! O nie, o nie, moje działko zniszczyli mi. Mam ubercharge, czekaj.
Ja teraz zabijam skautów 15, więc mogę pomóc.
Szybko! Nie, zabiłem, zabiłem! Fuck! Aj, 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 wskoczył tam, już go miałem zdejmować.
Nie!
No i jak
A akurat miałem poczwórnego killstreaka.
widzicie, pierwsza fala nieudana. Troszkę źle to wróży. No ale nic, zobaczymy. Dobra, czekajcie, naciśniemy F4, zobaczymy, jak szybko to pójdzie. Jak będzie za wolno, to najwyżej po prostu będziemy to przewijali. Okej, mam tutaj 400, także sobie coś tutaj sobie dam. Może tym razem damy w to i. Może ulepszymy sobie naszą postać. O, plus 5 do szybkości. Nie, wiecie co? Ulepszymy sobie działko jednak. Dobra, dajmy sobie tak, niech będzie. Akceptuj i gramy, okej. Także poczekamy, aż oni nacisną F4. Ja tutaj dam znać.
Ja niestety nie mogę nacisnąć F4, coś nie działa mi.
F4. O, jak to?
Więc...
Jak to nie działa?
Nie wiem, coś...
No i dobra, tak więc <laughs> wracamy za sekundkę, jak już to wszystko się zacznie.
Dobrze.
Okej, już zaczynamy, także spoko. Ja tutaj się będę rozstawiał. A ty, Gadrin, co, gdzie idziesz? Do przodu?
Dobra, tak, do przodu jak zwykle, jak pironia.
Okej, spoko, ja się tu rozstawię, bo całkiem dobrze tu idzie.
Chyba tak.
Już widzę.
Teleport postawiony? Postaw teleport.
Właśnie, właśnie, teleport, czekaj. O, wejście, wejście. A gdzie wyjście mam dać?
Daj przy ich spawnie, tam.
Dobra,
Widzisz, taki drewniany domek jest przy ich spawnie?
wiesz co, zaraz spróbuję.
Taki jest. Pisze na nim man Cooperation.
Okej, zaraz zobaczę, zaraz zobaczę.
Manco, kropka, nie?
Powiem ci szczerze, że nie widzę.
On jest tu, ojeju, nie ma coś nawet.
O, chyba.
O kurde, ile sobie, o Jezu, ile rakiet. 15 rakiet na mnie leci.
Dobra, nieważne.
Co tu się dzieje?
Stawiam tutaj, to chyba będzie w miarę dobre miejsce, także spoko. I zobaczę tylko, czy będzie działało, mam nadzieję, że tak. Fuck, tam już idzie.
Ja, ile ich tu jest?
Dobra, dobra, damy radę, spokojnie, okej. Tutaj już mamy wyjście, teleport jest, także możecie już się teleportować, spoko. Ja wracam i muszę zająć się moimi działkami, bo jeszcze nie zdążę tego zrobić, tak więc szybciutko, szybciutko się tym zajmę, okej. Co?
Jak no to masakra normalnie.
No co tam się dzieje?
Masakra. No, przyjdź to zobacz, trochę dosyć dużo się dzieje.
Nie wiesz co, ja nie mogę tam przychodzić, bo
No. Ale ile tu kasy leży? O chłopie.
Okej, dobra. Dobra, dobra, dobra. Spoko, tutaj mamy tak.
500, 400.
Okej, już zasobnik mi się buduje, także spoko. Ile masz kasy? Ja mam 140 w tej chwili.
540.
Aha, 540, okej.
Bossy nie ulepszyłem właśnie, nie dałem sobie ulepszeń.
Mhm, spoko. Dobra.
Zapomniałem.
Okej. Okej. Żyjesz?
Nie, właśnie padłem, ale idę się teraz ulepszyć.
Dobra, spoczko, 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 czekaj. Kurde, ja muszę szybko. O fuck, o fuck. Mam lekki problem chyba, oni zaraz już tu będą.
Co jest? Dobra, lecę, lecę.
Także.
Ten z bombą tu idzie, blisko jest.
No właśnie, właśnie. Niestety.
Dobra, biorę go. Padł.
Dobra, ja sobie ulepszam zasobnik. Dobra, mam nadzieję, że uda nam się teraz to przetrwać, bo jak nie, to nie wiem, czy w ogóle damy radę coś tutaj osiągnąć.
Już ich nie...
Także zobaczymy, jak to po prostu Będzie. Dobra, czekaj.
Jak pojawi się ten z bombą, to idę od razu na spawn najlepiej, bo on jest szybki, on jest strasznie szybki.
No, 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 jasne. Bardzo szybki on jest. I tutaj.
I ma mało HP, to też kolejny taki news.
Okej.
A, zapomniałem używać ulepszenia, kurde. Sitr0x, przypomina mi o ulepszeniu moim.
Ale ja też nie będę pamiętał przecież to. Ty musisz pamiętać. Dobra, okej, dobra, dobra, dobra. Wiesz co, wezmę poskramiacz. Będę tutaj może celował w nich. Okej.
Fajnie, użyłem ulepszenia, ale w niesamowitym momencie.
Biegnie tutaj. Nie, nie ma. Nie ma go, nie ma go. Dobra, spoko, także niech działko na razie samo mi tutaj namierza. Okej, jak na razie jest w miarę okej. Zobaczymy.
No.
Oj, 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 zbliżałem się już tutaj. Chyba. Także dobra, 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 już widzę, że coraz więcej ich, coraz więcej akcji.
Aj.
Ale fajnie, fajnie. Mam nadzieję, że ten materiał wam się spodoba, że będziecie chcieli widzieć więcej odcinków z tej serii, ponieważ nam się naprawdę świetnie w to gra. I co więcej, będziecie mogli po prostu z nami tutaj wziąć udział, także myślę, że dosyć fajnie. Okej, gdzie jesteś?
Coś mi FPS strasznie mało jest, ale to chyba zaraz się, mam nadzieję, naprawi. O, dobrze, już jest dobrze.
No, spoko, spoko, spoko.
O, Scout 2.
Kurde. Oni już coraz chyba bliżej są. Jest, o fuck! O fuck, już wchodzą na respa, już wchodzą na respa do nas, także trzeba pilnować, trzeba pilnować. Moje działko jeszcze jest tutaj.
Ajajaj, coś jest nie tak, coś mam po dwa FPS-y mam.
Ojojoj, dobra, to czekaj, może wytrzymasz do... Fuck! Do końca tej fali.
Tak, postaram się, postaram się.
Dobra, spoko. Już tutaj chyba damy radę, chyba damy radę. Leci bomba, leci bomba! O cholera.
Aaaa. Z moimi FPS-ami teraz się za dużo nie zrobię.
Cholera. Dobra, czekaj. Ja to spróbuję jakoś ogarnąć. Okej, okej, jak na razie jest dobrze, bo go jeszcze nie ma. Fuck, idzie. No gin, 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 gin. Chyba zginął. Tak, tak, zginął chyba, zginął, zginął.
Nie.
O nie, o nie.
Tak, zginął.
Już po nas, już po nas. Nie, nie. Szybko, szybko, ludzie, pilnujcie. I. Fuck. Jest. Jest, dobra. Udało się utrzymać. O człowieku, jak było blisko, to masakra.
No.
O masakra, jak było blisko.
Biegnie tu scout. Nie, to soldier, dobra, dobrze jest.
Dobra, dobra, czekaj. Spoko. Chyba damy radę, już prawie końcówka, także jest okej. Uwaga, uwaga, jeszcze ostatnia jakaś tam fala. Jest! Okej, udało się. Także spoko. No i co, chyba nie będziemy tutaj czekali, także wracamy za chwilkę, co, Gadrin?
No dobrze.
Dobra.
No i witam, jak widać wróciliśmy teraz do gry, jest teraz druga fala. Może być trochę gorzej, ponieważ za pierwszym razem z pierwszym nie poradziliśmy i jakiś czołg tutaj na nas jedzie i co wcale nie jest dobre zapewne.
Dobra. Czekaj, ja się rozstawiam tu, gdzie zawsze. Tu już jakieś działko widzę jest, dobra.
Dobra. Ja lecę na czołg.
O kurczę, jest jeden czołg, tak? Wiem, że chyba ostatnia fala to będą dwa czołgi, z tego co się orientuję.
Tak.
Mogę być w błędzie, także Także nie jestem na 100% pewien, no ale zobaczymy, jak to po prostu będzie. Ale widzę, że chyba dosyć...
Dużo snajperów jest, uważaj.
Aha, dobra, spoko. Widzę, że całkiem nieźle wam idzie niszczenie go, także zobaczymy.
No jak na razie tylko ja chyba go niszczę.
Aha, okej.
Już nie mam ammo, już nie mam ammo.
Dobra, ja tutaj mam.
Dobrze.
Zaraz będę budował zasobnik, także jak coś to chodź. Niestety teleportu zapomniałem zbudować, ale myślę, że nie warto, bo on się ciągle porusza. Także może obejdzie się bez niego. No i zobaczymy, dobra. Tutaj jest tak, okej. Zasobnik już się buduje. Kurczę, jest coraz bliżej, coraz bliżej, także wracaj, wracaj, wracaj. Jak możesz.
Lecę.
Okej.
Lecę. Amunicję już mam wypełnioną.
Dobra, tutaj mój zasobnik jeszcze się robi. Fuck, dobra, okej. Udało się.
Już jest bardzo blisko.
Widzę, widzę, widzę.
Można już zacząć panikować.
Fuck, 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 fuck. Dobra, dobra, ale on jedzie jeszcze naokoło, dobra. Także musimy się streszczać szybko.
Nie, płyną mnie ze mną.
Okej, czekaj, czekaj. Fuck. No, nawalam w niego. Czekaj, czekaj, czekaj. O, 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 o. Kurde. No, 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 dawaj, dawaj, dawaj go, dawaj go.
Dobra, przychodzę.
Szybko, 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 szybko. I? Jest, udało się.
Jest, udało się. W ostatniej chwili, w ostatniej chwili.
Udało się, dobra. Jest, dobra, super, udało się.
To już koniec?
No koniec, koniec, był tylko jeden ten czołg, także odblokowałem osiągnięcia, a ty?
Nie, ja wcześniej odblokowałem chyba to już.
Aha, dobra, spoko, także no co, tradycyjnie przerwa i widzimy się już za sekundkę. Okej, także jesteśmy z powrotem, za 3 sekundy zaczynamy, także szybko sobie coś tutaj jeszcze ulepszę. Okej, weźmy sobie tak i tak, akceptuj. Dobra, lecimy. Tradycyjnie się tutaj rozstawiam. O, jestem już rozstawiony, także spoko. Spoko, spoko.
To się zapisuje, nie liczy się następne.
Aha, okej, chyba że przegramy, to chyba wtedy się nie zapisuje.
No dobra, tak, tak.
Dobra, także spoko. Tutaj się rozstawię.
Już to.
No i co ja tu jeszcze mogę? Teleport. Zbudować wam teleport? Mogę w sumie zrobić.
Buduj, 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 buduj. I Demonmanów mamy dużo, dużo, dużo.
Okej.
Ale jest niezła masakra tutaj, więc już ich nie...
O kurde, snajper, snajper we mnie celuje, czekaj, nie dam rady. Nie, to chyba bez sensu, żebym to po prostu robił. Dobra.
Pewnie też snajper celuje.
Okej, uważaj, uważaj, uważaj.
Se pocelował.
Wow, mam 500 metalu. <laughs> 500 metalu, bardzo dużo, okej. Kto tutaj w ogóle gra? Są wszyscy, ale jestem ciekaw, jakimi grają klasami.
Ja. Dopiero.
Bo wiem, że chyba jeden z nich gra... O kurde! Snajper, fuck. Szybko.
Lecę. Wiedział, gdzie jesteś. Jesteś tam na spawnie?
Spoko, zabiłem go, zabiłem go. Fajnie, że miałem poskramiacz, bo tak to chyba nie dałbym rady. Ale z poskramiaczem mi się udało go zabić, więc spoko. Okej, tutaj...
Ta fala jest spoko. Łatwiejsza niż wcześniejsza chyba nawet.
Tak, myślisz? No to zobaczymy, zobaczymy, mam nadzieję...
O! Było z 20 Demonmanów, ale już ale znowu idą.
Okej.
Ale słabi są Demonmani, szczerze. Szczerze.
No dobra, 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 ja tu poczekam. Mam nadzieję, że coś tutaj przyjdzie do mnie, żeby miał jakieś zajęcie. Zobaczymy.
Oj, nie ze mną na warcie.
<laughs> Dobra, zobaczymy, zobaczymy. Czekaj. Przejdę się tam do was, zobaczę, jak to wszystko wygląda mniej więcej. Wow, tutaj ktoś działka rozstawił. No i słusznie, słusznie. Dobre miejsce na te działko jest, także spoko.
Okej, ja tu będę se też flagował. <laughs> Patrz, flaguję. Bo tu jest działko, ja po prostu atakuję z mojego tego i...
Leci bomba, uwaga.
Gdzie?
Bombaman ten.
Aha, dobra, widzę. O.
Czekam na spawn na niego.
Dobra, ja się też cofnę, bo może być zaraz ciężko. Okej, czekaj, atakuję go. Jest, dobra. O kurde! Bomba, bomba, bomba.
Gdzie on jest?
Wybuch, wybuch, ale nie na spawnie, tylko tutaj wcześniej. Rozwalił działko.
No, ja czekam. Tutaj chyba Pyroman idzie albo coś. Nie wiem, co to jest. Ojeju, heavy są. Ci z pieściami tacy heavy duty.
Aha, okej. O kurde, strzelają do mnie. Ajajajajaj, dobra, cofam się. Jak na razie tutaj na spawnie jest bezpiecznie, także spoko. Okej, zdejmę tego.
Co tak dużo życia mają?
Fuck. Nie wiem właśnie, 1 HP mam! O kurde, 1 HP, <laughs> dosłownie 1 HP, nie? Dobra, czekaj, uleczę się tutaj. Mój zasobnik jest w odpowiednim miejscu. Okej, dobra. Już zbliżałem się do spawnu, także szybko, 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 chodź tu jak możesz. Kurde, snajper!
Lecę, lecę. Kopadłem akurat.
Szybko, snajper! Dobra, ktoś tam się nim zajął, także fajnie. Super, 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 super.
O, idą, już tu są prawie na spawnie.
Widzę, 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 chodź, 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 chodź. Kurde, zginąłem, zginąłem, zginąłem. Ale moje działko chyba...
Nie. Dobra, padają, padają powoli, spokojnie.
Moje działko ich wykończy, tak, z tego co widzę to
Dobra, czekaj, nie, nie, spokojnie, nie!
Nie! Fuck, przegraliśmy, dobra. No to co, próbujemy jeszcze raz, tak? Nie wiem, czy ile mamy tutaj prób, czy nieskończoność, czy po prostu...
Tak. Chyba nie skończyłem z tego, co wiem.
Okej. Dobra, no to co?
No to, do zobaczenia.
Do zobaczenia. Okej.
No i wróciliśmy, mamy 7 sekund do rozpoczęcia.
Ja tu tradycyjnie muszę sobie kupić, ty też sobie coś tam...
Ulepszyłem sobie. Ja już ulepszyłem, zanim zacząłem nagrywać.
Okej.
Ale już idą, już radzę ci iść i stawiać działka.
Dobra, dobra. Tylko zastanawiam się, czy dać tutaj na spawnie, czy może dać tam wyżej. Wiesz co, na razie dam tutaj wyżej.
Możesz więcej niż jedno działko dać?
Nie, nie mogę, nie mogę niestety. Dobra, czekaj, dam sobie tak. Dam sobie tutaj zasobnik, także być może zagramy sobie teraz w ten sposób. Tutaj Kapkazdrapka też gra inżynierem, także fajnie, będziemy sobie wzajemnie pomagali, więc myślę, że będzie w porządku. I okej, mam nadzieję, że uda nam się teraz przetrwać tą falę. Jesteśmy dopiero na trzeciej fali, jeszcze cztery przed nami, także okej. Gdzie ty jesteś?
Właśnie zginąłem, ale lecę.
Dobra, a ty grasz...
Ciężka jest praca pyromanem.
No, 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 ty pyrem grasz.
Bo ja na krótki dystans atakuję, a to nie jest dobry pomysł.
Aha, aha, aha. Jasne, rozumiem cię. Kurde!
Ale za to atakuję fragownię.
Nasze działka patrz, patrz, co tutaj się dzieje teraz na tym. Na Sitr0x and Kapkazdrapka. Sitr0x and Kapkazdrapka. Dobra, nieważne. Czekaj, czekaj. Ja sobie wezmę tutaj. Fuck, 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 fuck.
Coś pusto, coś mi się to nie podoba.
Nie, spoko, my tutaj czyścimy, bo mamy dobrą miejscówkę, widzisz?
O, idą.
A nie, nie widzisz. Chyba cię tu nie ma.
Nie, nie widzę, bo ja atakuję teraz Demonmanów dwóch.
Aha, dobra, o, o, o.
Którzy mnie już zabili.
Już biegną, okej. O, także już chyba mamy taktykę z kapką. Fuck, dobra, tylko trzeba naprawiać tutaj szybko to wszystko. Okej, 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 okej.
Dobra, idą, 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 no.
Sitr0x. Jakby Team Fortress był w prawdziwym życiu, miałbym być jakąś klasą, to bym wybrał inżyniera, bo jest chyba najbezpieczniejsza klasa.
No, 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 chyba tak. Stawia sobie działko i spierdziela stąd, nie?
Dokładnie.
No, to racja, to jest racja. Okej, dobra, czekaj, wszystko już tutaj. Wszystko jak na razie. Oj, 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 patrz, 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 co tu się dzieje.
Ale wiesz.
Idą, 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 idą.
No.
Ale dostają, nie ma szans, że przejdą.
Jak zwykle ja idę na pierwszy ogień i padam.
O kurde, ale idzie, idzie bomba, idzie bomba.
O nie, o nie.
Zginęła chyba.
Dobra, nie, nie zginęła.
Nie? A no, idzie, idzie, idzie.
Nie.
O nie! O nie!
Dobra, biegnę.
O nie, o fuck. Dobra, ale... Okej, moje działko żyje, także spoko.
Spokojnie, nic się nie stało.
Spoko, spoko, ale już tu biegną. O fuck. O fuck, o fuck, o fuck. Nie za ciekawie to wygląda, bo już zaraz będą na naszym respie. Zginąłem, o shit. Wracaj tam, wracaj tam, wracaj tam, dobra.
Ulepszenie, ulepszenie, dobra, mam ulepszenie. Padłem, padłem, nie! Z ulepszenia padłem.
Nie. Kurde, są tu, ale kapka jest tutaj, ale szybko, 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 szybko.
No i nic nie robi ten koleś, więc chyba dobrze.
Czekaj, czekaj, dobra.
Nie, już idzie, idzie.
No widzę, właśnie widzę. Spoko.
Dobra, pada.
Okej.
Drugi idzie.
Czekaj, i z drugiej strony.
Kolejny. Ale bomba jest po drugiej stronie, więc muszą zawrócić, tak.
Aha, to oni muszą mieć bombę, tak? Przy sobie. To nie tak, że wskoczy.
A.
Dobra, to spoko. To jesteśmy na razie bezpieczni chyba.
No nie, bo już jest bomba tutaj przy.
O kurde, widzę. Widzę, widzę, szybko, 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 dawajcie go! Dawajcie go.
Padają wszyscy. Nikt nie żyje.
Ja żyję.
Ja też biegnę.
Szybko tego z bombą. Nie!
Nie!
Znowu się nie udało.
Ja!
Dobra.
Ojej.
Próbujemy jeszcze raz, o ile będziemy mogli. Zobaczymy, zobaczymy, czy teraz nam... Wow, Sky mi się niechcący odpalił. Okej, zobaczymy, czy teraz się uda. Także wracamy za sekundkę. Okej, jesteśmy z powrotem, także próbujemy zagrać ostatnią falę. Jeżeli nam wyjdzie, to fajnie, jeżeli nie, to szkoda, ale myślę, że już po tej fali skończymy nagrywanie, ponieważ nie ma sensu, żebyście to dłużej oglądali, bo pewnie wam już się powoli nudzi. Tak więc, żeby nie było zbyt nudno, to po prostu nagramy drugą część, tak żebyście po prostu 2 dni później na przykład, albo 3 dni później mogli obejrzeć dalej, jak nam to wszystko poszło. My tutaj bez przerwy będziemy nagrywali, wy sobie to po prostu zobaczycie za jakieś parę dni, także myślę, że coś takiego będzie w porządku. No i zobaczymy, może nam się uda jakoś tutaj w końcu to wytrwać. Gdzie jesteś, Gadrin?
Cóż, to nie jest zbyt dobry pomysł, żeby pytać mnie, gdzie jestem, ponieważ cały czas jestem gdzie indziej, bo pada mi.
Aha, dobra, spoko, spoko.
Się odradzam.
Czekaj, to wiesz co, ja jednak z tym działkiem dam tutaj.
Ale tu z bombą się zbliża koleś, tu z bombą się zbliża koleś, więc go biorę. Już, dobra, pada.
Okej, dobra, dobra. Kurczę, kapka, niech on się tutaj rozstawi.
A to powiedz mu to.
No wiem, właśnie piszę.
Oj, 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 oj. Fuck, zniszczyli mi ten. Kurde. Nie mów, że znowu, nie mów, że znowu.
No, już koniec.
Koniec. Ja nie mogę, dobra. Także to by było chyba na tyle.
No i w pięknym stylu kończymy odcinek.
Troszkę odcinek failowaty, nie wyszło nam za bardzo, ale myślę, że jak na pierwszy dzień grania to i tak... Nie, dobra, w sumie to źle. <laughs> Nie ma co się tłumaczyć.
Dokładnie.
Źle poszło, ale nie będziemy się poddawali i tutaj gramy dalej, tak więc w dzisiejszym materiale to było na tyle.